Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a dzisiaj oczywiście zrobimy sobie arenę prób dla najnowszej postaci w AFK Arenie, czyli dla Vyloris podstępnej demonicy. Od razu zaczynamy, bo nie ma naprawdę co przedłużać. Nagrody standardowo te same. Także wchodzimy i od razu tutaj mamy walkę numer 1. To będzie nasza walka właśnie numer 1. I drużyna będzie następująca, czyli Artur, Rowan, Skriat, Vyloris i Numisu. No i lecimy z tematem. Powiem wam, że Vyloris naprawdę potrafi całkiem ładne obrażenia zrobić, o czym za chwilkę się przekonacie. Dosyć chaotyczna walka, ale bez żadnej straty. No i Vyloris prawie 4 miliony obrażeń, dużo więcej niż pozostałe postacie. No co prawda tutaj dużej konkurencji też nie miała, ale lecimy dalej. Na lewo. No i tutaj niestety drużynkę musimy troszkę zmienić. Także może wszystkich wyrzucę, bo będzie łatwiej. Artur, Skriat, Vyloris będzie tym razem na trójce, Eiron oraz Rosalyn na piąteczce. No i lecimy. Ta walka chyba sprawiła mi najwięcej problemów. Tutaj musiałem naprawdę troszkę pokombinować,
Journeys we are meant to take. Something at the edge of space, calling us to fly
ale ostatecznie znowu bez żadnej straty. I Vyloris po raz kolejny największe obrażenia zrobiła. Także obrażenia będzie na pewno robiła, tego możemy być pewni. Idziemy do góry. I tutaj mamy nowy zestaw postaci. Ustawiamy Tassi, Grezula, Potkina, Vyloris i Treznor będzie na piątce tym razem. No i lecimy. Tutaj już ma troszkę większą konkurencję, jeżeli chodzi o obrażenia, więc zobaczymy, jak się sprawdzi. Zabiła dwie postacie z tego, co widziałem. No i obrażeń nie ma największych, bo ma je Treznor i Tassi, o dziwo. Chociaż nikogo chyba nie powinno to dziwić. Tassi to jest bardzo dziwna, specyficzna postać i robi wszystko tak naprawdę. Tutaj nic nie zmieniamy, ta sama drużyna.
Calling us to fly away.
No i tak jak widać, bez żadnych absolutnie problemów. Ten tutaj troszkę poskacze, ale ostatecznie żadnej krzywdy nam nie zrobił. No i tutaj już Vyloris ma największe obrażenia, za to Tassi prawie najmniejsze. Była na czwartym tym razem miejscu. Lecimy na prawo, to będzie nasza walka numer 5. I po raz kolejny nowy zestaw postaci. Ustawiamy Antandrę, Rowana, Lykę, Vyloris. No i Atalia będzie na numerze 5 tym razem, bo później jej miejsce w formacji się zmieni w ostatniej walce. Ale to za chwilę. No i po raz kolejny Vyloris największe obrażenia, więc naprawdę potencjał postać ma. No zobaczymy, jak będzie się sprawdzała na wysokich rozdziałach kampanii. No bo wiadomo, że taka arena prób to nie jest dobre miejsce do testowania. Tutaj jedna mała zamiana. Zamieniamy miejscami Lykę oraz Atalię. No i w sumie tyle. Nic więcej robić nie musimy. Walka znowu bez żadnych problemów. I zobaczymy, jak tam obrażenia Vyloris. Bardzo szybka walka swoją drogą. No i Vyloris tutaj zdecydowanie największe obrażenia. Przebiła absolutnie resztę damage dealerów. Także odbieramy główną nagrodę. Sprawdzamy. 1 na 1, 6 na 6. Możemy zakończyć, możemy wyjść. No i to by było dzisiaj na tyle. Także ja Wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że on Wam w czymś pomógł. Oczywiście życzę Wam udanych losowań, chociaż nie będzie tego za dużo, ale i tak mam nadzieję, że dostaniecie chociażby z kamieni postać premium. Tego Wam życzę. Życzę Wam również miłego dnia, no i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.